Niemcy podjęli swoją decyzję dotyczącą tego wejścia w temat Zielonego Ładu bardzo dawno temu. Podjęli ją jeszcze za czasów Schrödera, jeszcze za czasów, kiedy pani Merkel była dopiero aspirującą do najwyższych stanowisk ważną panią polityk, ale podjęli ją w momencie, w którym mieli pełne bezpieczeństwo energetyczne zapewniane przez ruską rurę leżącą na dnie Bałtyku, to co nazywa się nie Baltic Pipe w naszym przypadku, tylko w ich przypadku Nord Stream. Mieli to bezpieczeństwo zapewnione w taki sposób, że rura ta omijała Polskę i pozwalała handlować gazem, handlować ropą bezpośrednio z ruskimi i między Moskwą i Berlinem bez żadnych pośredników. Ta rura oczywiście miała być za chwilę wzbogacona o rurę numer dwa, czyli Nord Stream dwa, który miał powiększyć możliwości przesyłowe, który miał sprawić, że Niemcy staną się dla całej Europy, nie tylko dla Unii, ale dla całej Europy, takim miejscem kluczowym, miejscem rozdziału tego ruskiego gazu, hubem energetycznym, który pozwalałby zająć im pozycję absolutnie dominującą, jeśli chodzi o europejski rynek energetyczny, przynajmniej energetyczny był budowany na tych właśnie ruskich kopalinach, no bo przecież pozycji francuskiego atomu żadna rura na dnie Bałtyku nie byłaby w stanie zagrozić. Niemcy oczywiście mieli swój szatański długoterminowy plan. Podczas tego, gdy sami zaczęli likwidować swoje elektrownie atomowe po roku dwa tysiące jedenastym, kiedy mieliśmy katastrofę w Fukushimie, Niemcy mieli bardzo otwarty komunikat, że najpierw zlikwidują atom u siebie, później staną się tym hubem energetycznym, zaczną mocno, mocno rozdawać karty w Europie, jeśli chodzi o zależność różnych krajów od ich rury z ruskim gazem. No i wtedy wykorzystując sojusze, wykorzystując no, w dużym stopniu szantaż wywierany na te mniejsze, słabsze kraje unijne, będą starali się wpłynąć na Francję, aby ta wygaszała swoje najstarsze bloki atomowe z lat sześćdziesiątych, aby wygaszała tą technologię, która jest uznawana powszechnie za niebezpieczną, technologię, którą łatwo jest przestraszyć zwykłego oglądacza telewizorka, i w to miejsce Francja również powinna stać się klientem jedynego hegemona energetycznego w Europie, czyli samych Niemiec. Oczywiście, żeby ten plan można było zrealizować, Niemcy posunęli się do kilku różnych ruchów, wykonując działania równoległe. Z jednej strony skasowali swój atom, z drugiej strony zaczęli bardzo mocno redukować swoje własne moce węglowe. I to mówimy tutaj zarówno o mocach węglowych związanych z węglem brunatnym, jak i kamiennym. Węgiel brunatny to głównie tereny Niemiec wschodnich, okolice naszej granicy. Węgiel kamienny to inne rejony na terenie Niemiec zachodnich, południe Niemiec, ale także Zagłębie Ruhry i wszystko, co dzieje się stamtąd do kopalni belgijskich w Charleroi, do wszelkiego rodzaju instalacji węglowych, które zostały w tamtych terenach zbudowane na lokalnych złożach.